Za chwilę, wiesz.
Cześć widzowie, to jest dalszy ciąg filmiku, bo niestety mi się wyłączył, więc to jest dalszy ciąg po prostu.
Chciałem podziękować za pieniążki, które otrzymałem teraz. Odebrałem z, z poczty. Byłem z Robertem. Dziękuję ślicznie za pomoc, którą mi dajecie. Dziękuję jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Dzięki, wielkie dzięki.
Widzicie widzowie, Jacek dobry chciał mi dać, hm. Ale ja nie, nie potrzebuję pieniędzy od Jacy.
Jeszcze raz dziękuję, śliczne dzięki i pozdrawianko i wszystko.
Do Biedronki?
No, do Biedronki.
No.
Kurczę, nie wiem, gdzie tą, tą kartkę mi da, co on tam napisała, co mam kupić, a, a pojedzie sama. Się przejmował.
Widzowie, jak w poprzednim materiale zaczął mi się wyłączył filmik, mówiłem z, z Jackiem. Weronika niby była wczoraj na rozmowie, ale powiedziała, że książeczka sanepi, sanepicka kosztuje sześćset złotych. Chociaż że to jest gówno prawda, bo kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Dałbym jej na tą książeczkę. Na wszywkę jej dałem, to na książeczkę by dałem i tak muszę z nią porozmawiać poważnie. Na razie wam nie będę mówił, o co chodzi. Ale,
No, nie można wiedzieć, o co.
To za, za sześćset złotych książeczka.
ale jak sobie z nią wyjaśnię, to wam powiem. Tak, chyba...
Nigdy.
Kościół, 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 nie wiem.
Troszeczkę na lewo można zrobić.
Jak przyjdziemy teraz, to się jej zapytamy.
No, wejdziemy jeszcze na chwilę do niej i zapytam się, jak to jest. Powiem, gdzie, co ona chce robić za książeczkę chyba, kurde, wojskową. Ale nie wiem, co... co...
A bo ja źle zrozumiałem Werkę, ale powiem ci, że no nie, trochę jestem jeden zakręcony w, w tym momencie, kurde, nie? A gadałem ci, że Jasiu był, nie?
No, gadałeś, no.
Pozdrawiał ten, ten, to. Ja myślałem, że ty przyjechałeś, nie? Ale...
To nie jest, wiesz, ja, ca... ja wam załatwiłem to mieszkanie, to jest niby werki. Ale nie chciałbym, żebyś go wpuszczał tam.
Nie, bo y, y, Berka mówi, że y, Robert przyjechał, nie? Mówię, no to kurde, no jak Robert przyjechał, no to trzeba iść i otworzyć, no kurde. <coughs> A patrzę, Johnny wszedł, nie? O, o. Znaczy by trzeba było opuścić gościa, nie?
Długo siedział?
Nie, dziesięć minut.
Na szczęście, że nie trafił na mnie.
dziesięć minut może być.
Gdzieś od razu? Koszmar?
Chodź.
No nie wiem. Nie chcę mi się samemu. Bo wszyscy będą na mnie patrzeć.
No.
Muszę.
Już wyjdzie.
Chodźcie.
Gdzieś Jaca opłaca się występować w Big Brotherze. <laughs>
<laughs> Nie, dla mnie to pojęcie... O, i, i patrz kogo spotkałeś teraz.
Kogo?
No, Johnnego, no kurwa.
Gdzie?
No patrz, zaraz wychodzi. Johnny!
Kurwa.
Nie wierzysz, nie?
Nie.
No widzisz, a jednak prawda.
Co jest?
Nie mam. A co mam być? Nic.
A jednak prawda. Patrz.
Co, nagrywasz filmy?
No.
Ale muszę iść do sklepu.
To po co?
Zakupy sobie zrobić, no kurwa ty. Jak to są? Przyrzekły, nie?
No to idź, idź po zakupy. Rób.
Tylko kurwa nie wiem, nie wiem. Nie wiem.
Co?
Czekaj, wiem, że pieniądze dałem.
Tego to już ci nie powiem.
W aucie nie zostawiłeś?
Nie. Jest przyjemne. Czasami.
I co? Wybrałeś ulicę, co?
Nie, wybrałem e, to, co mnie wkurwiło najbardziej, twój teść. Dobrze wiesz o tym.
Ma pazerność, a nie.
Nie pazerność. Nie, nie, nie. Dobrze wiesz o tym, że e, mnie do pasji w siostrze wypływa.
Jaca, Jaca nie był pazerny i dostaje teraz dużo. Właśnie teraz dostał dwieście złotych, ale gdzieś... Idź zobacz w aucie.
Nie. Spoko. Wiem, że tu jedzie gdzieś. Co ty gadasz? No. Nie, nie, nie.
Niestety. Dobra, niech se nakręcę ten filmik. Ja o, spierdalam.
Potrzebujesz coś ze sklepu?
A marynę jedynie.
Potrzeb...
Kupisz mi?
Kupię ci, no ale kurwa, na tym życie polega, na Marenie.
No. A na czym życie polega?
No kupię ci, no poczekaj, no ale...
No to dobra, poczekam.
Jeszcze jest po drodze to Dino, yy, później.
Nie ma problemu.
Dobra, chodź, bo zaraz zaś zgubisz.
<laughs>
<laughs> Nie, nie, nie zgubię nic. Co ty? Poczekaj, kupię ci.
Dobra, jak wyjdziemy. Tutaj widzowie takie krótki z Biedronki, co kupiliśmy. Takie miłe spotkanie, widzowie.
Dlaczego? A. No. Trzymajcie się.
Czasem pomagać, co?
Jezus.
Ja też pomagać.
No nie zapomniałem tego.
Jak jeden drugiemu jak nie pomoże, to już nikt nie pomoże ci. Niestety.
Życie.
Ulica, ulica ci nie pomoże.
Na raczej nie.
Także.
Pożegnam się za
Trzymaj się, Robert. Siema, widzowie.
Na razie.
Głupia sytuacja.
Co?
To głupia sytuacja.
No głupia, głupia, no.
Widać dał większy.
Gdzieś się? Kogo spotkaliśmy?
No.
To nie jest w Biedronce był.
Bardzo głupia sytuacja, ale powiem ci, że...
No co, może, możesz mówić, że ci go żal, no ale sam wybrał. Dałem mu mieszkanie, dałem mu pracę, dałem mu wszystko, to okradł nas i co?
No, mógłby robić ze mną, nie?
No.
Przecież nie. Byłby wszystko okej, a nie.
Bo mówił, że za darmo był siostry. Dość dostałeś pieniądze, to jeszcze mówiłem, u mnie będzie robił, będzie dostało tak te dniówki normalnie. To nie, za bardzo pazerny był i tak wybrał. Przecież ja lubiłem Jaśkę na początku, przecież mówiłem ci.
Jasiek, no.
A to, że tak się zachował, nie inaczej, to co ja mam poradzić?
Ja go bardziej lubiłeś jak mnie, nie?
Nie.
Pomyliłeś się. Nie w tą stronę. <laughs> A widzisz.
Nie, że bardziej jego lubiłem niż ciebie, tylko on był bardziej rozgadany niż ty.
A ja jestem.
A ty się rozgadałeś dopiero po promilach.
Ja jestem taki, jaki jestem, no widzisz, no. Zauważyłeś to chyba, nie? Ja jestem taki, jaki jestem.
Ale musisz za przestać pić.
E, tam gadasz głupoty.
Nie gadam głupoty, bo ja już Werkę po to zaszyłem, żeby nie piła, a teraz...
Ale patrz, co Berka zrobiła, normalnie mnie oszukałem. No bo nie nagrywaj teraz, za chwilę będziesz nagrywał, ja.
No kurde, to nie gadaj na razie.
<laughs> Normalnie przerażasz mnie.
Nie mam jak zapauzować, bo nie mam ręki.
<laughs> Przerażasz mnie, gościu.
Co ty, Jaca, nie widzisz, że ten? Jak mam tak telefon, to znaczy, że nagrywam.
Dobra, to, to już skończ nagrywać.
Nie da się, bo nie mam ręki, żeby zapauzować.
Boże, co jest za gość? No i będę jechał, kurwa, dwie godziny, żeby się napić.
Napij się przecież, co ci to?
Ja to jest, no, będziesz miał fajny seans filmowy, kurwa. E tam, e tam, e tam. Jestem jaki jestem i nigdy się, nigdy się nie,
Pijesz, pijesz, bo pijesz, ale przynajmniej chodzisz do roboty ze mną.
nigdy się nie, nie czaiłem i...
Bo Grzesiek jak wypił, to już na drugi dzień do roboty nie poszedł.
E tam. <laughs> Grzesiu ja. Dobra.
Kurwa, co to było?
Sorry, chciałam powąchać,
Ale to nie jest perł. Wiśniowy, wiśniowy sad, a taki odświeżacz do tego kupiłem do...
Wiem.
Jeszcze dlatego leciałem do tego, a mówi, gdzie ty jeszcze lecisz? A mówi, i mówię, czekaj, zaraz będę.
A, co kurwa, co ja robię? Stoi.
No, no, no.
Żeby śmierdził w domu.
Żeby Berka nie pomyślała, że to jest perfu- dezodorant.
Babcia się psikała, to mieszka.
Cześć?
Babcia się nie psikała.
Werka, Werka wychodzi z domu i zaczyna się psikać. A w sumie pachnie jak dezodorant, co?
Nie, bo to tak, tak.
Pod pachy dobry.
No.
Dłużej by wytrzymał.
Ty jest kurwa talent, ja pierdolę. Jak ta twoja kobieta może z tobą wytrzymać? Ty? Normalnie to by mi pięć, pięć minut mi nie wytrzymał z tobą. E, żartuję. <laughs> Ale nie, fajnie, bo to ten...
Ale to szybko straci.
Za... No, bo to... Ale wie pani co? No co można wymagać za, za cztery złote? No to kurwa. O.
Co ty robisz z tym skuterkiem, chłopie?
No jedzie z pizzą do, do Berki, nie? No co ty kurwa chcesz? Do Berki? Ja, do Berki. Pisało.
Pisało ich. A szybko się sąsiadka uciszyła, co?
No się tam kurwa na, nakrzyczał na nią, oj Boże, Boże. Coś, coś tam powiedział, że przyjedziesz na noc, nie? No, wie pani co, ja bym był zazdrosny normalnie. <laughs>
Dotarliśmy, tak, dotarliśmy do domu. Weronika! Chyba nam nie chce otworzyć. Pewnie śpi, śpi pod stołem. <laughs>
Gdzie on tam kurwa puka?
Do sąsiadki. Zakupy są.
Wow, co? Nie wiem, czy znaczy nie zapomniałem czegoś kupić, wiesz? Ale jak to, to...
Zapomniałeś.
E.
Tytoniu.
Aha.
Ja ci mówiłam.
Nie wziął.
Gdzie to się zrobiło? Kurwa, no to niemożliwe.
A jednak prawdziwe.
A tego nie miałem na karcie, wiesz?
Mhm.
Tak pomyślałem o tobie, bo ty lubisz słodkie, to wiesz. Hmm. Nie wiem, kiedyś tak chciałem. Dobra, ale to kurwa tak.
Wiesz, kogo spotkaliśmy? Jasia. W Biedronce.
Znowu?
No.
No to on się gdzieś tutaj musi kręcić. A gadałeś z nim?
Znaczy tak, wiesz, pi razy oko.
Jaca ci kupił ten, dezodorant. Dezodorant ci kupił. <laughs>
Śmiejemy, nie? Żeby było. O. Akurat to nie dla ciebie. Jasa, popraw się. Chyba. Teraz rozpuszczalnik do, do, najpierw do roboty. Spoko. Ale fajnie pachnie.
Dawaj Jaca, podpinamy ten pies, dopóki jestem. A nie, e, ty jesteś jak Grzesiek. E.
Sam sobie go podepnę. Sam?
Ty sobie podpiąć sobie sam możesz, wiesz co?
Nie, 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 nie. Jeszcze się kurwa namęczyłem z tą rurą, żeby rurę dostać. Ej, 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 ej. Walczyłem o nią jak lew.
Sprzątamy widzowie.
No, proszę.
Pięknie się skończyło.
Co? Co się skończyły?
Co robisz? Święta się skończyły. Mam malowanie.
Ja, ja sobie muszę zapalić teraz. Robert, przyjedziesz jutro rano po mnie?
Ja się stwierdził, że przyjedzie jutro rano o dziewiątej.
Kto?
Jasiek, że ci pomoże z tym piecem.
Ja go zaraz załączę, dziewczyno. Ja nie potrzebuję nikogo. Ja dzisiaj i tak walczyłem z rurą, żeby załatwić to.
Mhm.
Ja sobie spokojnie dam radę. Najważniejsze, że mamy pies i powiem Ci tak szczerze, za tą dniówkę, co teraz co robiłem z Robertem, to powiem Ci tak szczerze, ja bym nie, nie chciał pieniędzy, nie? Najważniejsze było to.
No ja wiem.
Jak ja to zobaczyłem, to normalnie łezka w, w, w oczu była.
Słyszałam.
W moich, w moich łez, w oczach była taka łezka.
Ty to zobaczyłeś, ale trawnik.
No, ale później mi pod, coś mi podpowiedział.
Mówię, on to zobaczył, ale trawnik. Tu przed,
No, jak się wywalił.
Coś mi...
przed kratką.
No. I dlatego były poczaskane butelki, bo ci tłumaczyłam, wysiadałeś z auta i się wywaliłeś.
Dwa razy.
Za pierwszym razem jak wysiadałeś, a za drugim razem na schodach.
Tak?
Tak.
To dwa razy za mało, wiesz? Przestań gadać głupoty.
Nie gada głupot. Chcesz, chcesz się obejrzeć?
Pewnie.
Zaraz ci pokażę.
Jak najbardziej.
Jak lądowałeś.
No właśnie widzę.
Jak się wrócił, to myślałem, że nie żyjesz.
A ten, do czego ten styropian?
Do szpalet.
Aha.
Ale za czym ja to wyczeźwię, to nie wiem, czy szpalety będą.
Ale powiem ci tak, troszkę mnie ten... Dobra, w porządku. Troszkę e, mówisz bzdury jak mało który, a wiesz czemu? Spoko.
Nie mówię bzdur, ja sobie.
Zapytaj, zapytaj Roberta, co to są, co to są szpalety, nie?
No nie no, skąd ja mogę wiedzieć?
To zapytaj Roberta.
No się na tym nie znam.
Obrabiasz okno.
O, o.
Styropian. Co myślisz, że nie wiem? <laughs>
Wow, taki mądry. Bez tych. Dobra, spoko.
Ale on
W następnym programie pokażę, że szpalety są zrobione.
Ładniej było niż wcześniej.
Nie wiem, czy Berta mi pomoże, nie?
Obrabiać, kopiuję.
Ty poważnie miał kupić ten?
Masz, nagrywaj sobie werka przez chwilę. To nie wiem, ja ten posprzątam tam koło tego pieca.
Chodź mnie nie nagrywaj. Co ty robisz?
Co ty robisz?
Ej, bo nie umiesz sobie papierosa zrobić. Weź o to obróć, bo nie.
No ale, no, no ale no, i tak się świeci światło, i tak się świeci światło.
Ale prosto... Ale prosto w oczy mi świecisz.
Nie, nie w oczy.
Nie musisz przy latarki, poczekaj.
To jakby powiedział ktoś, weź go zastrzel, to zastrzelisz, tak?
Masz.
I przyciśniesz, nie?
Co?
Aha. No to fajnie.
Lepiej?
Bo te panie to by nie, nie zrobiły tego, nie? <laughs> Ty to od razu, od strzała, kurwa. Ja nie wierzę w to. Przerażasz mnie teraz. Ciebie przeraziłem.
To nie ciągle przeraża.
Czemu to, czemu?
Ale czemu ty to tam dajesz?
A gdzie?
Ja to na podłogę.
Weź to, bo to jak ten siądzie, to
Będzie wyżej.
nie będzie miał ten.
To idzie do tego? Do ściany?
Tak.
Nie, ty, ty powiedziałeś, ty umiesz to zamontować. No. <laughs> Jak najbardziej, no kurde. Ale tylko tam jest sto dwadzieścia.
Tak.
O kur...
Mm.
Tam jest sto dwadzieścia, to już, już to oglądałem dzisiaj rano, wczoraj nawet.
I co, nie kupiłeś kołnierza?
Co, kołnierza?
No nie widzisz, że jest za duże? Za małe?
Nie, on jest normalny czy jakiś? Kurwa, gościu, ej.
To co mam tam zrobić?
Nie wiem, no. Ty powiedziałeś, że ty zamontujesz.
No to masz, wstać.
Taka, taka była prawda?
Masz, wstać, pokaż mi, jak to zrobisz. Chcę to widzieć. Widzowie, patrzcie. Jest taka rura.
Nie.
Jeszcze naokoło powinno być coś metalowe.
A tutaj...
Ja, ja, ja.
No jak ja mam to wsadzić? Tu powinno być kołnierz chyba do tego.
No, taki metalowy naokoło.
Został tam.
Gdzie?
Tam.
Bo tak chcesz zamontować piec bez kołnierza.
Normalnie. Ja mam, ja mam patrz, podsunę sobie do góry, nie? Patrz. Jaki mam fajny kołnierz. Co ty kurwa, weź, nie nagrywaj mnie, bo normalnie. Weź się obudź ze snu, kurwa, ty.
No a jak chcesz to zrobić?
Normalnie, prosto, szybko.
Dorka, weź się go zapytaj, bo...
Ja, ja już nie wiem, o co chodzi.
Normalnie, zobaczysz. Powiedz, że w następnym programie pokażesz, jak będzie kołnierz obrobiony.
No musi być kołnierz.
Przecież tam jest dziura jak w dupie.
No.
Przestań.
Naokoło musisz mieć metalowe. Z tego co ja kojarzę.
Ja? To bardzo, powiem tak szczerze, bardzo źle kojarzę. Tylko źle lepiej co innego. W następnym, w następnym programie pokażesz widzom i będzie wszystko ok. Jezu, ty mnie też przerażasz. Następny.
Jaca,
Wszyscy cię przerażają.
Ja.
jak teraz jesteś taki mądry, to tylko wstań i mi pokaż, jak to wsadzisz. Jedną rurę.
Normalnie. Połączysz. Ty się, wiesz co ci powiem? Ty się pomodli, czy nam starczy rura.
Ale mi nie chodzi o to, że rury starczy, tylko ja... kołnierz jest taki, a rura jest taka.
No i co? W programie będziesz miał zamontowane, będzie się paliło, będzie piękny żarek leciał i wszystko na temat. No. O co ci chodzi? <laughs> Kurwa, nie, nie wierzę.
O, konie powiesił.
No.
No, o kurwa, się kapnął.
No, teraz dopiero.
dziesięć dni temu, nie?
Tak, dziesięć dni temu.
Jakie dziesięć dni temu? Co ty tam gadasz?
No. A wiesz czemu? Powiesiłem, mówię tak, bo jak Robert jeździ na tym swoim fotelu, nie? To mówię, tylko już nie będzie, nie? No zapytaj się Weroniki, nie? <laughs> Tak było? A ja na szybko mówię, mówię, na czym mam to powiesić?
Przejechałby koniec.
Mówię, dobra, tu latałem, tu latałem, tu latałem. Mówię, jest, mam. To spytaj się Weroniki, niech się powie. I powiesiłem to. <laughs> Bo jak Robert jeździ na swoim fotelu, mówię, to nie będzie tego obrazu. No. A teraz spokojnie, kurwa, o czym ty gadasz w ogóle? Nie wierzę.
Pewnie, pewnie zagipsuje to albo coś.
Podejrzewam, że tak.
Patrz, patrz, jak kombinuję już to coś. Ja powiedziałem, przyjedziesz, będzie piękne iskierki i będziesz miał cieplutko. W sobotę będziesz robić tego streama, tak?
Iskierki to będą zaraz tutaj.
I robisz tego i to, to będziesz miał tak cieplutko, że zobacz.
Mam nadzieję, bo ja w sobotę będę chciał tutaj schabowe smażyć na tym.
O, to, o, no, no, o, kurwa. O, kurwa, koncert życzeń, patrz.
Ziemniaki też się muszą ugotować.
No.
Zrobimy, spoko, ale mówię ci, nie ma problemu.
To możesz wytłumaczyć widzom tylko, jak, jak sadzisz małą rurę w dużą rurę.
Kobietom bym to wytłumaczyć, ale facetom nie za bardzo, wiesz.
Jak ci ma nie starczyć rury, jak masz, chłopie, metrową rurę? Masz.
A ja sobie to obliczyłem. Robert, ja sobie obliczyłem wszystko dzisiaj.
I to jest zdolne.
Ja wszystko obliczyłem. I wiem, że dlatego pojechałem po metrówkę i to mi powinno starczyć.
Gdzie ją kupiłeś? W Biedronce?
No, w sklepie. Proste.
Ale gdzie?
Na Niwce, na, na, na Modrzejowej. Nie?
Aha, wiem, w metalowym.
No.
Ja sobie obliczyłem, nie? I akurat y, w Mysłowicach na Bytomskiej nie mieli i powiedzieli mi, że ten, żebym sobie jechał tam, nie? I tam na banku jeszcze ta pani y, z grzeczności zadzwoniła i mówi, są, to ma pan tam jechać, nie?
Szkoda, że bez kołnierza.
I dlatego tak pojechałem, nie? No i okej.
Może on ma na myśli trzymanie tej rury tam.
Wiesz co?
Nie wiem, ja się na to nie znam.
Trzeba sklinować.
Co masz klinował?
No rurę.
Kurwa, na, na klina to ja... <laughs> Dobra, dobra. Robert, proszę cię. Przyjedziesz, będzie pies chodził, nie bój się. Kurde, to powiem tak szczerze, lubię cię i szanuję pod każdym względem i, i nie wiem, co innego chcesz jeszcze, żebym ci powiedział, ale powiem ci tak, lubię cię i szanuję, ale z, z tym, z tym montażem zostaw mnie, kurwa, spokojnie, wiesz.
Masz. Przeprowadzę nie wiatr. <laughs> Idę się oddać, bo nie wytrzymam.
<laughs> No, to idź lepiej.
Tak mi napierdolił, bo już raz się puściłem.
On będzie klinował. Co on tak chce klinować? Nie wiem. Nie, nie nagrywaj mnie. Jego nagrywaj. Bo proszę tam klinować teraz.
Ty cały czas jesteś nagrywany, to dlaczego ja mam cię nie nagrywać? A poza tym nie ja cię nagrywam, tylko telefon. A bardziej to kamera.
No, to puścimy bajki dwie.
A może to nie tylko w kółko jedno i to samo.
O właśnie.
Bajki.
Boże, kto wymyślił te piny moje.
Sam chciałeś?
Belka. Co Robercik wymyślił. A to nie działa nic.
Po oczach.
Zablokowane.
On ma tam jeszcze hajs w kieszeni, żeby nie zgubił.
Ja go hajsego sprawa.
No ten. Musisz to wyłączyć teraz? Czy...
A co będziesz szczepaka oglądał? Dobra, Werka, powiedz coś do kamery, bo on jest dzisiaj jakiś nieśmiały.
Co mam powiedzieć? Nieśmiały.
Będzie pewnie słuchał tej piosenki.
A te, no, w kółko.
Tu masz coś takiego jak tak. Pomiń.
O, patrz, patrz. Patrz, jaki ty jesteś mądry i szybki, nie? O właśnie.
Dobra widzowie, tam macie dwadzieścia pięć minut, tutaj też macie dwadzieścia pięć minut, bo on teraz puszcza piosenkę i zaraz będę ją po filmiku.
Ta piosenka to już jest głupia, bo to chodzi uszami.
Zostawcie łapkę w górę i suby. Pozdrawiamy wszystkich w ten Dzień Kobiet. Ciebie też, kobieto.